Siemano moi drodzy, w końcu nadszedł ten dzień, mamy drugiego kwietnia i za chwileczkę do McDonald's wchodzi nowa oferta Minecraftowa z okazji filmu Minecraft The Movie. Film Minecraft The Movie do kin wchodzi czwartego kwietnia, z tego co się nie mylę. Lecimy na to, nie?
Musimy iść, koniecznie.
Lecimy. Koniecznie. Wy też zostawcie łapeczkę w górę, jeżeli idziecie na ten film. Ja już się nie mogę doczekać i też nie mogę się doczekać, aż kupimy wszystkie nowe oferty z kolekcji Minecraft. Do przetestowania mamy tak, nowego McFlara, nowy sos nederowy, ponoć bardzo ostry. Zobaczymy, czy tak naprawdę jest. No i oczywiście do kupienia jeszcze są dwa zestawy Happy Meal, jeden z cheese ballsami, czyli takimi kulkami serowymi, a drugi z kurczaczkami. My dzisiaj kupimy aż dwanaście zestawów Happy Meal. Justyna, zrobimy sobie taki dzień dziecka.
Świetnie. Ja zadowolona. Przed chwilą na siłce byłam.
Ja też. <laughs> I zobaczymy, czy uda nam się trafić chociaż połowę tych fantastycznych zabawek. Więc jeżeli nie będziecie w tym tygodniu w McDonaldzie, no to spokojnie oglądajcie film do samego końca, a zobaczycie, czy coś faktycznie przegapiliście, czy też nie. Lecimy, bo za dziesięć minut mamy opening. dziesiąta trzydzieści, zamyka się oferta śniadaniowa i startują Happy Meale. Pozostała minuta do otwarcia, więc ustawiamy się w kolejce. Dzień dobry.
Dzień dobry, słucham zamówienia.
dwanaście zestawów Happy Meal, cztery z cheese ballsami, osiem z nuggetsami.
Znaczy cztery z cheeseburgerami, tak?
A nie ma takich kulek serowych?
E, Jeżeli chodzi panu o te kulki serowe, owszem, jest zestaw, ale on jest tylko e, w wersji, że tak powiem, dorosłej. Nie ma tego w Happy Mealu.
Aha, a w Happy Mealu co jest w takim razie?
Niezmiennie, proszę pana, cheeseburger, hamburger i nuggetsy.
To wszystkie e, Happy Meale z nuggetsami i z tym sosem ostrym netherowym.
Musi mi pan powiedzieć, jakie będą tutaj, e, czy będą cząstki jabłek, czy będą kubusie i co będzie do picia.
O kurcze, cząstki jabłek, nie?
Weź jakieś frytki <laughs> też.
Dobrze.
Pomiesza pani, co tam pani nabije, to będzie. Do tego sześć tych cheese coinów, można same je kupić, czy trzeba w zestawie?
Zestawik.
No to niech będzie zestawik jeszcze jeden.
Z kolą zero.
Z kolą zero, tak.
Dietetycznie.
I z ostrym tym sosem.
A few moments later.
Trochę tego jest.
Do widzenia.
Do widzenia. Ale tego mam. Trzeba się teraz tak tutaj ustawić, żeby się nie porozlewało, bo będzie dramat. I cała skrzynka Happy Mealów. Kozak.
Byłbyś najlepszym tatą.
I będę kiedyś, będę.
<laughs>
Ale spokojnie, poczekajcie jeszcze, widzowie. Ja na razie dzieciak. Pakie kozackie, czy to widzisz? Pszczółka. Creeper! Mocne!
Mocne.
Zacznijmy na początku od McFlara, bo za chwileczkę się roztopi. Tutaj, moi drodzy Państwo, mamy nowe opakowanie McFlara w stylu minecraftowym. W środku znajdują się kawałki ziemi minecraftowej. No jestem bardzo ciekawy. Dali mi łyżeczkę?
I jabłkowy sos chyba.
Aha, no dobra, to ciekawe. W środku znajdują się różne bloki minecraftowe. Przetestujmy. Jestem bardzo ciekawy tego smaku. Uwaga.
O, to chrupie.
Chrupie. <laughs> Głośno chrupie.
Z cukrem strzelającym!
Serio?
Tak!
Nie.
Jak ja dawno nie jadłem czekolady z cukrem strzelającym. Moi drodzy Państwo, to jest moja ulubiona czekolada. Kiedyś taka była, chyba od Milki czekolada z cukrem strzelającym, później ją wycofali. I tutaj czuję to na nowo. Mhm.
Ale jaki ma smak?
Czekolada? Normalna, chyba mleczna to jest. Justyna, spróbuj sama. Um. Śmietankowy lód, ale ten cukier strzelający robi robotę, jest fan z jedzenia.
Mhm.
Mhm.
To jest biała czekolada.
Biała, nie?
Mhm.
To jest pozycja, którą każdy z was musi odhaczyć w tym roku, tylko się spieszcie, bo to jest limitowana oferta. Mega fajne. Tutaj daję dziesięć na dziesięć. Spójrzcie na to.
O wow.
Czy to nie jest piękne?
O wow.
Blok minecraftowy. McDonaldowy blok, moi drodzy. Złoty McDonaldowy blok. W środku mamy tak. Cheese coiny, frytki McDonaldowe i nowy netherowy sos.
Jestem mega ciekawa tego sosu.
Ja też, ale sos przetestujemy sobie w domu wraz z innymi zestawami.
O nie.
Teraz skupmy się na cheese coinach, bo zanim dojdziemy do chaty, no to one będą zimne i już z pewnością nie będą się tak fajnie ciągnęły.
To będą zimne.
Spójrz na to.
Wow. Wyglądają trochę jak nuggetsy, ale okrągłe.
Jak nuggetsy. No. Sprawdźmy, czy się ten ser ciągnie.
Wow! Co jest?
O kurde!
Ej, to jest najfajniejszy zestaw, jaki kiedykolwiek wyszedł w Maku.
Coś pięknego.
McFlurry ze strzelającym cukrem, tak ciągnący się ser, takie opakowanie.
Dzięki, że mi pomagasz, bo ja jem.
Jest mega frajda. I jak, dobre?
Musimy to zrobić. Ugryź i ciągniemy. Eee, syna, ci tak nie wyszło.
O. Myślałam, że będą smakowały tak jak Bambi, ale Bambi miała cheddar, a to jest chyba gouda normalna.
No, normalna gouda nie są słone.
Mhm.
Ja bym tutaj faktycznie je zamacał w tym sosiku, byłyby jeszcze lepsze. Ale dobra, zrobimy to dopiero w domu. dziesięć na dziesięć, McFlurry dziesięć na dziesięć. Póki co, przesada.
Jest mocno.
I co my tutaj jeszcze mamy? Napój. Aha, napój minecraftowy. Tutaj mamy bańki, jakbyśmy nurkowali pod wodą. No i to generalnie żaden nowy smak nie jest, tylko po prostu mamy logo McDonald's w stylu minecraftowym. Moja droga, jedziemy na chatę przetestować resztę zestawów. Let's go. Jesteśmy już w naszej kuchni i troszeczkę się tego nazbierało.
Ja się nie mogę doczekać.
Dzisiaj cały dzień jest jedzony McDonald's. Zobaczcie na te nuggetsy! To jest cała góra nuggetsów.
To by się cała armia najadła.
Najśmieszniejsze jest to, że ja zrozumiałem, że w tych zestawach Happy Meal będą dodatkowo netherowe sosy, a okazuje się, że tylko do zestawu dla dorosłych.
Ale nie. A ja wiem dlaczego.
Dlaczego?
Bo on jest pewnie tak piekielnie ostry, że dzieciaki by tego nie zniosły.
No dobra, to przetestujmy go. Co ty na to? Otwieramy.
Jaki ma kolor?
Jest jak słodko-kwaśny, ale taki podkręcony trochę papryczką chili.
O kurcze. Wiesz, co to jest zapach?
O, tabasco!
Zapach tabasco. Ta, taki octowy.
Tabasco! Tak, to co testujemy?
Oczywiście, że tak. Ale zamaczamy tak prawie, że całego. Ty pierwsza.
Dobra.
O kurcze.
Tak?
Wygląda to dobrze, no. Oh yeah. Smacznego! Poczujmy się, jakbyśmy byli w nederze.
Łapka w górę za to. Mm, powoli.
Mhm. Po pierwszym kęsie nie jest aż... Znaczy jest jednak, dobra, czuję. Zaczyna kłuć w język.
Piecze.
Ostrość zwykłego czerwonego tabasco to jest, co nie?
Ostre. Tak, ale trochę przypomina sos słodko-kwaśny.
Ale uwierzcie mi, że jak zjecie więcej kawałków kurczaka z tym sosem, to na pewno będzie paliło. Więc to dla was challenge.
Mhm.
Napiszcie w komentarzu, czy próbowaliście i jak ostry jest dla was w skali od jednego do dziesięciu. Jeszcze trzeba z fryteczką spróbować. Jak oceniasz sosik?
Lepszy jest ten pomarańczowy zwykły, ostry.
Sriracha.
Sriracha.
Mhm. Ten zajeżdża mocno tabasco.
Mhm.
I octem. Więc dla fanów tabasco spoko. Dla mnie sześć na dziesięć.
pięć na dziesięć.
Lecimy z openingiem zabawek. No to lecimy po kolei. Kto trafi więcej różnych zabawek wygrywa. Uwaga, pierwsza zabawka w creeperowym boksie to...
Nie!
Villager! Tak, villager! Jestem ciekawy, czy one są z takiej pianki, czy plastikowe.
Właśnie, czy one będą plastikowe?
Okej. W środku jest w papierku, żeby nie wytłuścić chyba go paluchami brudnymi.
Czy to będą pluszaki?
Plastik! To jest plastik i mamy villagera.
Czyli taka figurka po prostu.
Fajna. Na moją półeczkę będzie pasowała jak ulał.
Zajmie honorowe miejsce.
Główka mu nawet lata. To chyba o to chodzi. I zobacz, on tutaj ma takie nogi, więc prawdopodobnie do tej zabawki będzie jakaś plansza, żeby ją postawić, żeby się nie wywróciła. Albo mi się tylko wydaje.
Myślisz?
Stawiamy villagera, lecimy dalej.
Moja kolej, ja mam różowy boksik!
I to jest lamcia!
Tak!
Nie, owieczka różowa! Co ja gadam, lama?
Owieczka! <laughs> O!
Fajne są te kartoniki, dziesięć na dziesięć.
Mamy boksika. <gasps>
Skeletonek, let's go!
Skeletonek!
Czyli mamy już drugą, nową zabawkę.
Tak, nie powtórzyła się. O wow!
Ej, fajniejszy od villagera.
Nie, twoja jest fajniejsza, bo jest bardziej kolorowa, a ta jest taka bezbarwna w sumie.
A jak chciałeś, żeby szkieleton wyglądał? No musi być biały, nie?
No tak, no.
Główka lata? Tak, o to tu chodzi. Aha!
Wciska się i macha łapkami!
Kurczę, ale bajer! A mój też macha łapkami, dobra.
Lecimy dalej.
No to teraz pściółka Maja.
O!
Cudowna, nie? Który najlepszy jest boks według ciebie?
Różowy oczywiście.
Aha, okej.
<laughs>
Mi najbardziej chyba siada pszczółka. I uwaga! Jest!
Nie!
Let's go!
Różową owieczkę masz!
Ale bajer, dobra, sprawdźmy ją. Czym ona będzie machała? Ogonkiem? Jak naciśniemy na główkę? Pyk.
Albo uszy, uszkami.
Proszę bardzo. Ona wygląda jak kurczak!
Uszkami! Dobrze powiedziałam! Uszkami ma!
Ej!
<laughs>
Żartujesz sobie, że ty od, odgadłaś to.
Trafiłam!
Nawet buzię otwiera. Daj palca.
Wow, ale trochę wygląda przerażająco.
Daj palca. Nope. Nie, jednak nie. Tak mocno nie gryzie.
To teraz czas na moją pszczółkę.
Dawaj. Co tam się kryje?
Uwaga, uwaga. O!
Też owieczka, czyli dwa dwa.
Owieczka?
<laughs>
No dobra. Kolejny boksik, tym razem ja otwieram różowy. Gdzie? Panie.
Powtórzyło się.
Ho, ho! Ho, ho!
Szkieletonek. A, to!
Szkieletonek!
Ej, ja dzisiaj mam farta! Ja powinnam dzisiaj w tutka zagrać.
Widzę właśnie. Trzy do dwóch. No to teraz ty.
Ja tylko nie mam jeszcze na razie villagera. Na pewno tutaj będzie villager.
No to otwieraj, zobaczymy. Ja w międzyczasie ustawię naszą zabaweczkę.
Ej, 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 ej!
Aha!
Coś innego!
Nowość jakaś?
No, uwaga, klocek.
Co to jest? Minecraftowy klocek?
Instrukcja obsługi.
Naklejki, wlepy!
Wow!
Wlepy z blokami minecraftowymi. Otwieraj.
Wow!
<laughs> A w środku lama.
Lama, ale odczepiło mi się to, ale można to złożyć z powrotem.
Tak, i czekaj, rozłóż to teraz. I czy to możemy połączyć z tym? W jakiś sposób?
Tak!
Można postawić jedno na drugie, czyli stawiamy te postacie na bloki. Ej, fajne.
Mega fajne, ale oddawaj mi to, bo to jest moja. Ty jeszcze nie masz tej części, nie trafiłaś.
No dobra, tu masz jeszcze e, bloki, nie? Do poprzyklejania sobie, jak chcesz. No to teraz zostawiajcie wszyscy łapeczkę w górę, a ten creeper wybuchnie. trzy, dwa, jeden. No, a w środku...
Bo!
Ha!
Coś nowego?
Kurczę. Villager, bez punkta, bez punkta.
Ej, powtórzyło ci się, mi się jeszcze nie powtórzyło. Jestem lepsza.
No miejmy nadzieję, że będzie więcej jeszcze zabaweczek. Otwieraj. A ja wyciągam villagera, tak jest.
Znowu różowy. Uwaga.
Aaaa!
O, znowu villager.
W ogóle na tych opakowaniach jest jakiś Q R kod ze skanowania.
Czyli możesz zagrać po prostu pewnie w Minecrafta. W...
Albo o jakiś merch minecraftowy. Ha? Trzeba będzie sprawdzić. Wam tutaj udostępniamy kod Q R, możecie sobie zeskanować sami. cztery do trzech. I uwaga, wyrównujemy, bo to będzie coś nowego. Pszczółce musi być. Pszczółka na pewno coś przyniosła na swoich...
Kolejna owieczka?
Niedobrze, bardzo niedobrze, pszczółko!
Masz kolejną parkę.
No kolejna parka, ale to jest bez punkta. Teraz ty. Zostało nam jeszcze po jednej skrzyneczce po tym openingu.
Teraz ja.
Co masz? Szkieleton! No dobra.
Szkieleton, czyli kolejna parka też.
Czyli i tak wy wygrywasz póki co.
Czyli na razie cię wyprzedziłam. Postawię go tutaj obok brata.
Owieczki mogłyby być różnego koloru. Niebieska by była ładna. Do tej różowej by pasowała.
No, ale wtedy
Przedostatnia skrzyneczka, moja ostatnia. I uwaga. Czy wyrównam?
nie wyrównasz. Kolejna owieczka! Nie no, hit.
Hat-trick owieczkowy, no dobra.
To teraz ja muszę zrobić hat-tricka szkieletonkowego.
Nie no, to będzie Matrix jakiś. Nie może być, musisz trafić kolejnego boksa najlepiej z jakąś nową zabawką wewnątrz boksa.
Tak!
Jest boks?
Tak! Ale myślisz, że w środku będzie coś innego, czy też będzie lama?
Nie no, chyba raczej coś innego. Ja bym chciał creepera, bo musi być creeper w boksie, co nie?
Uwaga.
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 Uwaga, to są dopiero emocje. Co będzie w środku?
Ej, to jest mega fajne. Taki mystery boxik. trzy, dwa, jeden.
O, lama.
I... Nie, no z lama!
Tak, lama.
Coś mi się wydaje, że to są chyba wszystkie dostępne zabawki, które można teraz wydropić w McDonaldzie. Prawdopodobnie za parę tygodni albo za tydzień, za parę dni może będą jakieś inne w rotacji. Może to jest dopiero pierwsza tura, która weszła.
W McDonaldzie zawsze jest tak, że co tydzień są nowe zabawki, więc może za tydzień będzie kolejna porcja dropiku.
dwadzieścia tysięcy łapek i za tydzień robimy taki sam odcinek. Jeżeli chcecie, to subskrybujcie kanał, wtedy będziecie na bieżąco.
Ja chętna! <laughs> A jeżeli zostaliście z nami do samego końca, to teraz kto pierwszy policzy, ile jest łącznie kalorii w dwunastu zestawach Happy Meal z nuggetsami, frytkami, jabłkami i napojami jabłkowymi, wygrywa serduszko pod komentarzem od dżejdżejki. <laughs>
Trzymajcie się, smacznego wam też życzę, pa pa!
Cześć!